Trampolina, okej. Pogubił się trochę, ale wrócił, dobra. I ostatni skok! Nie doleciał do mety! Było tak blisko. O nie, zobaczcie, jaki ja jestem powolny. <laughs> Żartowałem, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w Robloxie w gierce Speed Tycoon, słuchajcie, nie wiem, na czym to polega, ale wygląda to jak symulator ogólnie. Ale dobra, zagramy sobie dzisiaj w tą giereczkę. Mam nadzieję, że od ślimaka uda mi się dotrzeć, słuchajcie, do takiego hakera, gdzie będę tutaj naprawdę szybko, bardzo szybko biegał. Jeżeli filmik wam się spodobał, zostawiajcie łapę do góry, fajnie, jeżeli będzie pięć tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy pięćdziesiąt tysięcy subów, naprawdę już bardzo mało brakuje, także subskrybujcie koniecznie. A my lecimy z tym e, właśnie Tycoonem, tylko nie wiem, dlaczego to się nazywa e, Speed Tycoon, jeżeli to wygląda jak symulator, ale zobaczcie, jak ja powoli biegam, ja nie jestem w stanie w ogóle nic tutaj zrobić. Ile ja mam prędkości? Czy ktoś mi może powiedzieć, ile ja mam prędkości? Zero? Przecież ja zebrałem tutaj coś. Oni w ogóle mi wszystko zabierają, więc jak ja mam <laughs> tutaj zdobyć jakąkolwiek prędkość? Patrzcie, jak to jest... Ej, no nie, ona mi wszystko zabierze, ja nie jestem w stanie dotrzeć w ogóle do żadnego kółeczka. Zostaw to moje, moje kółko. Okej, w końcu się udało coś zdobyć, ale ona za szybko chodzi, ja nie jestem w stanie... Słuchajcie, ona mi wszystko zabiera. Zostaw to! Nie zabieraj mi prędkości mojej. Dobra, dwanaście, okej. Już jest troszeczkę lepiej, ale nadal, słuchajcie, jestem mega, mega powolny tutaj. Dobra, musimy być mega szybcy, słuchajcie. Jeżeli nie, to wykorzystamy bardzo dużo robuxów i wykosimy tutaj całą konkurencję w ogóle, jaka będzie na, na planszy. Dobra, już idzie coraz lepiej, dwadzieścia cztery już mamy. Teraz czerwone kółeczka by się przydało zdobyć, bo na pewno one dużo by nam dały. Dobra, teraz już wyprzedz- wyprzedzamy tą dziewczynę, więc na luzie powinno udać nam się teraz cokolwiek tutaj zdobyć fajnego. Ej, zabrała mi te dwa czerwone, no nie. One pewnie były mega dużo by dawały. Dobra, biegniemy po tamte czerwone. Tutaj mamy, słuchajcie, w ogóle takie rampy, z których musimy wyskakiwać, więc to też jest spoczko. I zawsze w tych speed symulatorach całkiem dobrze mi szło, więc mam nadzieję, że tutaj będzie podobnie. Dobra, mamy już sześćdziesiąt sześć, już troszeczkę szybciej chodzimy, także mi się to zaczyna podobać. Okej, ciekawe ile niebieskie dają, muszę zobaczyć, ile dają niebieskie, słuchajcie, prędkości ogólnie. Dawać, pyk, dobra, dwanaście, pięknie. W shopie coś mamy, mamy boosty, mamy game passy, e, double speed, okej. Za dwieście. <gasps> Mam tyle, albo potrójny speed. Nie, na to już mnie nie stać, ale to moglibyśmy, słuchajcie, wykorzystać. Dobra, kupiłem to. Trudno, zobaczymy. Teraz podwójnie. Będziemy dostawali podwójną prędkość, więc powinno pójść teraz mega łatwo, słuchajcie, i powinniśmy wszystkich wykosić. Dobra, e, tutaj rebirty musimy robić, żeby ogólnie, słuchajcie, zdobyć mm, traile.
Więc y, warto będzie na pewno robić te rebirty. No i też y, pety możemy kupować. Mamy też wyścigi, na które później się wybierzemy oczywiście, bo najpierw musimy zebrać troszeczkę prędkości tutaj więcej. Ale już zaczyna to wyglądać coraz, coraz lepiej, słuchajcie. Zobaczcie, jak to już teraz dużo szybciej chodzę. Ile tutaj niebieskie? Chyba najwięcej. dwadzieścia cztery, no tak. Niebieskie najlepiej tutaj zbierać, słuchajcie. Ale też wydaje mi się, że te duże kółka tutaj z tych ramp muszą dawać też mega dużo. Zobaczmy, czy cokolwiek uda nam się zdobyć, ale chyba jeszcze z tego nie uda nam się wyskoczyć. Wow! Udało nam się trzydzieści sześć! Ej, tam dostajemy takiego boosta fajnego. Dobra, czyli warto przeskakiwać tutaj przez te e, rampki ogólnie. I to by było spoko. Uwaga. Ej, nie wyskoczyłem, trzeba wyskoczyć wcześniej chyba. Jeżeli wcześniej wyskoczymy, to powinno się udać. Ale mam już czterysta speeda, więc jest spoko. Nie, tutaj nie doskoczę, a czerwonego tam złapałem na luzie, widzieliście? Ej, to jest dziwne, no dobra, spróbujemy jeszcze raz tego. Ej, zabrał mi tutaj czerwonego. Oddawajcie to! <laughs> Please! Ja potrzebuję. Do prędkości. Oddajcie, o, dobra, jest. Uwaga, próbujemy. Udało się? Nie. Chyba za wolno, ja nie wiem, jak mi się wtedy udało to, słuchajcie, zrobić. To jest mega dziwne, no ale dobra, udało się. Mamy już pięćset, także spoczko. Zobaczmy, po ile są pety w ogóle, więc zgarnijmy tutaj jakiegoś peta sobie, bo pecik na pewno by nam się bardzo przydał. E, więc mamy tak, za trzy ka, za pięćset i za... To jest chyba za Robuxy, tak mi się wydaje. Tak, trzysta Robuxów, to jest za pięćset speeda i to jest za trzy tysiące speeda. Okej, mamy pięćset speeda, więc możemy kupić naszego pierwszego peta. Open. Ciekawe, czy my wydajemy wtedy tego speeda, czy on nam zostaje. Okej, dostałem kurczaka. Spoczko. Zabiera nam tego speeda, okej. Ale teraz kurczak powinien nam dać y, razy trzy, nie, plus trzy jeszcze. Czyli powinniśmy jeszcze więcej zdobywać, także spoko. Warto otwierać te pety ogólnie. Ile możemy mieć petów maksymalnie? Trzy założone, okej, dobra. To kupimy jeszcze jednego za pięćset, słuchajcie. Bo warto, napra- naprawdę warto. Więc bierzemy sobie tutaj, tutaj troszeczkę więcej i kupimy jeszcze jednego peta. Dobra, może jakiś lepszy by nam się trafił. Dobra, teraz mega powoli chodzę. Kolejny kurczak. Niedobrze. <laughs> Ale dobra, zakładamy kolejnego kurczaka, equip, dobra. Teraz jeszcze plus trzy, tu czterdzieści dostaję za zwykłego zielone kółeczko. Także spoko, wydaje mi się, że to jest. Mm, dobra, pięćset znowu zbieramy i jeszcze jednego peta spróbujemy kupić, może jakiś fajny nam się trafi. Dobrze, jakby lepszy niż kurczak się trafi, bo ten jest chyba takim zwykłym. E, common, tak mi się wydaje. Poczekajcie, zobaczmy jeszcze tutaj. Chociaż, no tak, common, ale jest jeden unique, słuchajcie. Jeżeli byśmy go dostali, no to by było mega epicko. <gasps> Czy to jest... Tak, dostaliśmy tego unique w ogóle, jaki fart! Ej, nie wierzę w to. Jakiego ma farta, ile on daje? Plus sześć. No to nieźle, ej, ale mieliśmy farcika teraz. Dobra, mamy trzy pety i jednego un- unikalnego peta w ogóle zdobyliśmy. Także mega, zobaczcie, jak teraz mega szybko zbieram tutaj.
Zaraz kupimy tego peta za trzy koła. Naprawdę, ej, to jest mega epickie. Zobaczcie, jak ja teraz szybko będę tutaj latał. Muszę być pierwszy. Ale jeszcze dużo mi brakuje, oni tu mają rebirty porobione, ale to nic. Nie liczą się rebirty, ważne, żeby był pierwszy ogólnie w rankingu, to będzie mega spoko. Dobra, zobaczmy, czy teraz jak wyskoczymy z rampy, to powinienem dostać, słuchajcie, to. Powinno mi się udać, uwaga. Ziu, jest, udało się. sto osiemdziesiąt za takiego, no to nieźle. Dobra, a to? Uda nam się? Pięknie, dwieście. Dobra, mamy już trzy K, więc idziemy kupić peta. Tego za trzy tysiące. Ej, ale tam nie, bo tam trzeba mieć jednego rebirta. Dobra, robimy tego rebirta. Musimy go mieć. Wiem, że teraz mega powoli chodzimy, ale on jest nam mega potrzebny, ten rebirth, żebyśmy w ogóle mogli kupić tamtego peta za trzy koła. Także jeden rebirth na pewno zrobimy. Dobra, okej. Teraz jestem na końcu stawki, ale to nic, bo dzięki rebirtowi też będziemy dostawali więcej rzeczy. Dostajemy nowe traile, czyli mam tego traila e, białego. I mamy też chyba nowy świat jakiś, tak mi się wydaje tutaj. Że na pewno zdobyliśmy nowy świat jakiś, tak. I tam jest chyba odblokowany. Nie, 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 tamten nie jest odblokowany. Prawdopodobnie zdobyliśmy nowy świat, ale teraz nie wiem który. Ale dobra, zostajmy na razie na tym świecie. Zdobądźmy trzy K teraz, bo będzie nam potrzebne do tego, żeby, słuchajcie, kupić e, tego peta za trzy tysiące. Ja myślę, że będzie warto, bo on na pewno dużo nam da. Jak widzicie, te pety nam dały mega dużo. Oczywiście ten unikalny, który tutaj, ten unique, który dostaliśmy, daje nam bardzo, bardzo dużo ogólnie. E, ale e, te zwykłe też zawsze plus trzy to jest mega spoko. A myślę, że za trzy koła będą już jakieś epickie pety tutaj. Dobra, zobaczmy. Za trzy koła mamy... Dobra, mamy tutaj krowę yy, i mamy unikalnego jednego. Dobra, otwieramy sobie i zobaczymy, słuchajcie, co dostaniemy. Krowę, czyli to jest jakiś zwykły pet chyba. Yy, I zobaczmy, ile on nam daje. Plus sześć, no to jak widzicie, yy, robimy sobie delete tego peta, albo unequip możemy zrobić, a ten zrobimy equip. Dobra, i ten już nam daje dużo więcej, więc warto teraz za trzy K kupować te pety, na, na pewno warto. E, więc słuchajcie, zbieramy sobie tutaj troszeczkę prędkości, kupimy jeszcze sobie kilka, żeby mieć e, trzy takie epickie pety tutaj. Dobra, na pewno unikalnego już teraz nie trafimy, bo wtedy mieliśmy trochę farcika, tak mi się wydaje, że nie jest tak łatwo pewnie trafić takiego peta, ale spoczko. Już jesteśmy wysoko w rankingu, zobaczcie. Tutaj pięć tysięcy wystarczy mieć i będziemy na pierwszym miejscu, czyli już mój challenge byłby wykonany. <laughs> Dobra, mamy znowu trzy tysiące, więc możemy na spokojnie kupić kolejnego pecika za trzy koła. Mm, dobra, pyk, już mamy prawie pięć tysięcy. Jestem trzeci w rankingu, więc na luzie mógłbym tutaj być pierwszy za chwileczkę. Zobaczcie, szy- Okej, czy jestem pierwszy? Nie. <gasps> Teraz ktoś przyszedł, kto ma dwieście tysięcy. No to nieźle, to się nabyłem pierwszy. Już nie mam szans. <laughs> Dobra, okej, słuchajcie, otwieramy kolejnego peta. E, okej, to jest koń. Czy koń jest jakiś unikalny? Nie, też jest common. Ale już jest lepszy trochę na pewno od krowy, ale on ma i tak plus sześć, jak wszystkie. E, robimy unequip.
Dobra, i zakładamy konia. Ale warto otworzyć te za trzy tysiące, żeby dostać tego unikalnego peta na pewno, bo to byłoby mega spoko. E, dobra, więc teraz kupimy sobie kolejnego. Będziemy otwierali, dopóki nie trafimy tego unikalnego. Jest! Mamy unikalnego peta! Patrzcie, to jest taki dziadek jakby. Okej. Okay. Więc teraz zrobimy sobie tego pecika. I ściągniemy tego konia na przykład. I założymy tego. Profesorka za osiem, osiem nadaje, no mega spoko. To mega fajnie, dobra, okej, lecimy. Ja myślę, że warto będzie kolejnego rebirta zrobić tutaj, jeżeli uzbieramy. Ile potrzebujemy tutaj? trzy tysiące, więc na luzie powinniśmy to zrobić. Dobra, możemy zrobić rebirta, robimy, powoli będziemy chodzić, ale tutaj mega szybko powinniśmy zebrać zaraz tą prędkość na nowo. Dawaj, zbieraj. Za jednego już mega spoko, zobaczcie, już dużo szybciej chodzę od razu. Ale no jest ciężko, jest ciężko ogólnie, ale warto robić te rebirty, bo rebirty zawsze są spoko, słuchajcie. Dobra, zrobiliśmy dwa, ja i tak myślę, tu ktoś ma dziesięć, ale my i tak mamy dosyć sporo. Ja myślę, że na rejs moglibyśmy się wybrać, tylko że w tym momencie to są takie koksy, tych dwóch pierwszych, że nie mamy z nimi szans w rejsie w ogóle. Ale jeżeli by nie poszli na rejsa, to mamy jakieś szanse. Dobra, jak to odblokować, słuchajcie, te światy? Dobra, dwadzieścia siedem rebirtów tutaj potrzebujemy. Zobaczmy jakiś inny świat, czy możemy odblokować. Tam w ogóle są też na końcu jakieś rzeczy, które m-, tu jest V I P. I to jest yy, cztery rebirty. Okej, i wtedy będziemy mogli odblokować ten świat. Czyli na razie mamy dwa, więc jeszcze dwa jakbyśmy zrobili, to odblokujemy tamten świat. Może to zrobimy, słuchajcie. Czy już kolejnego możemy zrobić? Nie, sześć tysięcy musimy mieć, dobra. Pyk, w takim razie zbieramy sobie tutaj. Jest wyścig, słuchajcie. Pójdziemy. Spróbujemy, czy damy radę w ogóle. Może być ciężko. Jest ta Anna, ona ma, słuchajcie, dwieście czterdzieści tysięcy. Także nie mam szans tutaj raczej z nią. Jeden i start. I spadłem od razu. <laughs> Co tu się wydarzyło? No nie, tego to ja się nie spodziewałem. Chciałem chociaż kawałek przebiec. To nieźle się popisałem teraz. Dobra, robimy rebirta, słuchajcie. Tylko musimy go zrobić tak, żeby blisko był, o, na przykład to. Rebirth? Dobra, jak tego niebieskiego zbierzemy, to powinniśmy do-, dostać dużo od razu e, prędkości. Dobra, okej, spoko. To jest dobry pomysł, żeby e, odradzać się w miarę blisko takich e, dobrych kółeczek już, e, żeby jak najszybciej zebrać właśnie te prędkości, żeby później długo nie zbierać po rebircie zaraz. Ale już mamy, słuchajcie, trzy rebirty chyba, więc to jest i tak sporo, moim zdaniem tutaj. E, pyk, dobra, czy zbierzemy to kółeczko? Jest, na luzie, dobra. Warto przez te kółka przeskakiwać, nie wiem dlaczego ja tego nie robię w ogóle. Zapomniałem to robić. Bo lubię zbierać te, te małe, te mniejsze kółka tutaj. Nie wiem dlaczego, ale tak mi jest fajniej. Dobra, pyk. Teraz zbieramy to. Tam są niebieskie, idziemy po te niebieskie, słuchajcie.
Dobra, zobaczymy, ile w niebieskim takim dostaniemy, jak go przeskoczymy. Powinniśmy dostać mega dużo. Uwaga i hop. Doskoczyłem czterysta dwadzieścia, pięknie. Dobra, okej. Tu zbieramy sobie. Pyk, dobra, tu mamy niebieskie kółko jeszcze. Okej, spróbujemy je zdobyć. Ej, gościu, oddaj! Nie, nie doskoczyłem, dlaczego? Ej, jakie trudne tam to było do zdobycia. No, tu mi zabrali, bym miał dwa pod rząd. Dobra, idę po tamto niebieskie, bo tam dostawałem mega dużo tutaj. Dobra, okej, kolejny świat by nam się przydał, bo na pewno tam będą też inne pety lepsze, słuchajcie. Więc y, warto by było zrobić kolejnego rebirta. Na dwanaście tysięcy mamy kolejnego, więc naprawdę warto go zrobić, bo może dostaniemy się do kolejnego świata, gdzie y, kupimy lepszego peta sobie jeszcze jakiegoś. Bo tutaj już nie mamy więcej petów do kupienia za bardzo, więc no to jest lipa ogólnie. Dobra, jestem trzeci ogólnie z tych wszystkich takich ludzi normalnych, <laughs> którzy tutaj są. To jestem najwyżej, no bo tamci to już przegięli, słuchajcie, mają po sto tysięcy prędkości, więc to jest nie do złapania już w tym momencie. Musiałbym naprawdę mega dużo tutaj pograć, żeby to zdobyć, ale mamy podwójną, podwójną prędkość, więc to i tak nam daje dużo, dużą przewagę, dużo większą przewagę tutaj nad zwykłymi, słuchajcie, graczami, którzy nie zdobyli jeszcze mega dużo. Dobra, biegnij, o nie, jak się wkopałem, mógłbym bliżej tego podbiec. Dawaj, Vito, dasz radę, wierzymy w ciebie, że dobiegniesz do tego kółka i... Jest, <laughs> udało się. Dobra, nie idziemy na wyścig na razie, ale za chwileczkę pójdziemy. Musimy uzbierać troszeczkę więcej prędkości. Race in progress jest. Dobra, na kolejny wyścig na pewno pójdziemy. Dobra, ma, powinniśmy mieć odblokowany tamten świat, więc pójdziemy tam i zobaczymy, czy nam się uda tam e, dotrzeć. Ale wydaje mi się, że jeszcze prędkość musimy jakąś zebrać tutaj, żeby dostać się do tego świata kolejnego. Dobra, ile my tu potrzebujemy? trzydzieści tysięcy speeda i cztery rebirty. No to rebirty już mamy cztery, więc tego speeda musimy uzbierać czterdzieści tysięcy. Nie, trzydzieści chyba tam było. To wtedy będzie spoczko. Dobra, pyk, pyk, pyk. Zbieramy. Okej, tutaj też sobie zbierzemy, dobra. Okej, teraz przez to niebieskie, pyk, przez zielone, dobra. I teraz przez czerwone tutaj przeskoczymy. Hop, pięknie, dobra. I teraz tutaj przez to nie, yy, przez zielone, pyk, dobra. Jeszcze tamto czerwone możemy zahaczyć, będzie spoko, też dużo dostaniemy. No i trzydzieści tysięcy musimy uzbierać na nowy świat, słuchajcie. Ale spoko, bo jeżeli race będzie za sto sekund, to będziemy mieli dużo prędkości, będziemy mogli wystartować w tym rejsie. Ja myślę, że będziemy mieli jakie, jakiekolwiek szanse powinniśmy mieć tutaj na w ogóle przebiegnięcie tego rejsu. Ja nie mówię, że na wygranie, ale na dobiegnięcie do mety będziemy mieli szansę. Ej, tu nie doskoczyłem, dlaczego?
Nie, bo nie było kółka ogólnie, dobra. Biegniemy dalej, jedenaście tysięcy już. Za chwilę będzie wyścig, to to mi się podoba. Ej, zabrała mi to niebieskie kółko, oż ty jedna. Dobra, ale słuchajcie, tutaj jeżeli spróbujemy, bo ostatnio nam się nie udało, pięknie, dobra, to mi się podoba. I im więcej rebirtów, też tym, tym więcej też dostajemy tej prędkości ogólnie za każde kółeczko, także to też warto, słuchajcie, robić te rebirty dlatego. Czy ona mi zabierze to niebieskie? Nie. <laughs> Haha, ja zabrałem teraz, elo. Dobra, mamy to. trzydzieści dziewięć sekund, więc za chwileczkę w tym rejsie wystartujemy. Mamy już piętnaście tysięcy, także mega dużo. szesnaście. Ło, jestem drugi w rankingu, jest dobrze. Dobra, okej. Skupmy się na tych niebieskich kółkach. Ja myślę, że to jest y, sposób na to, żeby w miarę szybko tutaj uzbierać te wszystkie prędkości. Tutaj też mamy po drodze to zielone i czerwone mi ktoś zabrał tutaj, a ono jest takie spoko. I to niebieskie też mi zabrali, ja tu miałem swoją ścieżkę, swoją drogę wyrobioną już. <laughs> No nie, i tu niebieski mi zabrali. Co za ludzie. Dlaczego? Dobra, dwadzieścia tysięcy mamy. Idziemy na rejs, oczywiście, że idziemy. Pyk, dobra. Teraz powinniśmy dać radę. Ustawmy się dobrze i uwaga, to jest najważniejszy wyścig w życiu. Wielkie mistrzostwo w Robloxie, wielki wyścig, słuchajcie. Zobaczymy, kto wygra. Vito kontra reszta świata. I go! Dobra, pyk. Nie! Dobra, pyk. Vito prowadzi na pierwszym miejscu, uwaga! Czy poradzi sobie, czy dobiegnie? Czy presja go nie zje? Ogólnie, dobra, biegnie cały czas pierwszy. Jest cały czas pierwszy. Uwaga, ostatni skok chyba, nie, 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 jeszcze kilka skoków. Jeszcze kilka skoków, dobra, teraz tutaj trampolina, okej. Pogubił się trochę, ale wrócił, dobra. I ostatni skok! Nie doleciał do mety! Było tak blisko przed samą metą, odpadł. Tragedia się wydarzyła. Tragedia, słuchajcie, fani zawiedzieni, zawiedzeni. <laughs> Co tu się wydarzyło? Dlaczego on nie dobiegł do mety? O nie, tak mało brakowało. A byłby mistrzem świata. No niestety nie został mistrzem świata, słuchajcie. Ale mamy dosyć dużo prędkości zebrane. Ja mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek taki wam się spodobał. Jeżeli tak, chcielibyście więcej Speed Simulatorów na tym kanale, to zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!